Kilka osób właśnie pisało pod poprzednim, jak oglądać, żebym dał D C. I tu jest, kurde, szybki problem, w sensie duży problem, ale szybko wam postaram się go wytłumaczyć. D C, to, które ja przypuszczam, że wam chodziło, już właściwie nie istnieje. Skończyło się, nie ma, koniec, amen. Będziemy mieli, a właściwie już mamy nowe D C, ale z pełną pompą ruszy dopiero w lipcu, jak wyjdzie nowy Superman. Chociaż odpowiedzialny za to jest James Gunn, za to nowe D C, który też robił rzeczy dla starego D C i w tym starym D C, tym takim nazwijmy to Snyderversum, są rzeczy, które przejdą do nowego kanonu, a są rzeczy, które kurwa nie przejdą, więc to jest poplątane kompletnie. No ale postaram się wam wyjaśnić, jak wyglądało to zamknięte D C. Więc chronologicznie to będzie tak. Wonder Woman zaczynamy. Nie mam Wonder Woman tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery później. Następnie Człowiek ze Stali. Później Batman v Superman, lepiej w tej edycji Ultimate, bo to straszliwe nudziarstwo jest, ale w tej wersji Ultimate troszeczkę lepsze. Później mamy Legion Samobójców, czyli Suicide Squad bez przydrostka D. Następnie Liga Sprawiedliwości, ale ta Liga Sprawiedliwości jest chujowa, więc nie oglądajcie tej, tylko obejrzcie tą, czyli Ligę Sprawiedliwości z Zacka Snydera. To jest inny film, przerobiony, przemontowany przez Zacka Snydera, któremu zabrali film i zrobili gówno i Zack Snyder musiał wrócić i dokończyć swojego dzieła i dokończył i zajebiste jest. Później mamy pierwszego Aquamana, następnie mamy Shazama, następnie mamy Birds of Prey, czyli tam wspaniała emancypacja Harley Quinn i kolejny film to jest The Suicide Squad i to jest ten dobry Suicide Squad od Jamesa Gunna i po The Suicide Squad możecie zobaczyć Peacemakera sezon pierwszy i jak obejrzycie cały Peacemaker sezon pierwszy, to tam na końcu jest scena z bohaterami, w sensie z Ligą Sprawiedliwości i ona nie jest już w nowym D C, ale cała reszta poza tą ostatnią sceną będzie w nowym D C, bo będziemy mieli w sierpniu drugi sezon Peacemakera, który już jest w nowym D C. Następnie mamy Czarnego Piotrusia, znaczy się Czarnego Adama. Później mamy Shazama dwójkę, czyli Fury of Gods. Później mamy The Flash. Można do tego obejrzeć ewentualnie dwa Batmany od Tima Burtona, te starusieńkie z Michaelem Keatonem, ponieważ Michael Keaton też się tu pojawia. I na koniec Blue Beetle, który ma być też w tym nowym uniwersum D C oraz na sam koniec Aquaman dwa. I to jest właściwie wszystko z tego, chociaż wiele osób może zapytać, a co z Batmanem, z Pattinsonem, a co z Jokerem? Te filmy, jak Joker, jedynka i dwójka, Batman, jedynka i dwójka, która może kiedyś kurwa w końcu ją zrobią, n-, należy do D C, ale to są oddzielne historie, więc można je sobie oglądać po prostu kiedy się chce, bo to nie dzieje się w tym samym świecie. I tak to teraz wygląda. I co? Pojebany, prawda?